No, ciekawa sprawa. Ale nie powiem tak. Ogólnie cała rozgrywka, powiem, że była fajna. Niektóre momenty były irytujące, w których nie wiedziałem, co zrobić albo jak zrobić w ten sposób, jak ja chciałem. <clears throat> Na przykład z tymi głupimi runami, no znaleźć je to była porażka. No nie mam pojęcia, jak trzeba było je znaleźć. Także ma swoje plusy, ale i ma swoje minusy. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z gry i mogę ją każdemu tak naprawdę polecić. Nie wiem, dlaczego niektórzy jeżdżą po Gothicu. <clears throat> Jest to według mnie jedna z fajniejszych części. Uważam, że jedynka i tak jest najlepsza, jeśli chodzi o fabułę. Dwójka, no dwójka, tak jak mówię, nie wciągnęła mnie kompletnie. Doszedłem do pierwszego miasta i zwątpiłem. Trójka. Trójka była z początku taka nawet ciekawa, ale później to było zbyt takie... No, nie podobało mi się po prostu. <clears throat> A ta, jak jest ta czwórka, no według mnie jest bardzo przyjemna, bardzo fajnie się gra. Nie narzekam na nic. Więc według mnie jest super. No, a teraz jako że skończyłem Gothica czwórkę, to bardzo się, że tak powiem, wczuję w przechodzenie Gothica. <laughs> No, może kiedyś Gothic 1 czy inne, ale na chwilę obecną Dead Space i Prince of Persia Warrior Within. To są moje dwa priorytety. Jeśli chcecie zobaczyć jakiegokolwiek let's playa z moim udziałem, że tak powiem, to dajcie znać. Zobaczę, jeśli mi przypasuje, to go przejdę. <clears throat> No i wiadomo, jeśli oczywiście go będę mieć. Jeśli nie, no to się zobaczy. Najwyżej może sobie zakupię, jeśli faktycznie gra jest fajna. Tak więc... No, nie wiem dlaczego czasem te różne filmiki i napisy po prostu ścinają jak poryte. No ale cóż z tym zrobić? No ale tak jak mówię, jak coś to piszcie <laughs> i tym podobne, to zobaczymy, może przejdę daną grę. No, nie mam zamiaru przechodzić Drugi raz Gothica czwórki. Znaczy robić drugiego let's playa, tylko że na przykład magiem, co najwyżej, tak jak mówiłem, wrócę go sobie i pogram. Znaczy pogram sobie tak poza kamerą, że tak powiem. I nagram tam na przykład ostatnią walkę, czy tam jakieś ciekawsze walki danymi postaciami powrzucam. <clears throat> A tak to no nie widzę sensu. No jeśli chodzi o grę wojownikiem, nie była ona łatwa, nie była ciężka. Była taka, powiedzmy, wypośrodkowana. No problemy były z różnego rodzaju magami i tym podobnymi. No i tym, że tak naprawdę zawsze musieliśmy oberwać tam jakieś obrażenia. Mimo że były te uniki i tak obrywaliśmy obrażenia. Więc no nie jest tak źle. Zastanawiają mnie te questy dodatkowe. Może je, jak znajdę dokładne miejsca tych rzeczy, bo jednak te posążki nosa i tym podobne, no to albo je poszukam i przejdę wtedy nagrywając jeszcze raz, a <clears throat> znaczy przeszukiwanie tej wyspy przejdę wtedy, a jeśli nie znajdę, no to cóż, bywa. Jakoś nie czuję, że potrzebuję <laughs> zdobywać tych rzeczy. Bez zdobywania tych rzeczy była gra nawet prosta. Jak czytałem, no to <laughs> gra na trudności Gothic nie miała kompletnie sensu, bo po prostu stworki miały dużo więcej HP i dużo więcej obrażeń, co się mija z celem według mnie, jak tutaj musiałem ślęczeć i targać jednego mobka miliard godzin tylko po to, żeby zginął. O. Napisy mogłyby się już skończyć. <laughs> Nie wiem, co gadać. Mogę opowiedzieć wam bajeczkę o owieczce i bandzie krokodyli. <laughs> Chociaż jest ona trochę brutalna. Więc chyba sobie odpuszczę. <laughs> Co by tu następnego? No nie wiem, nie mam pojęcia. No, a właśnie, ogólnie zbliżamy się do większej ilości ludzi, że tak powiem. Znaczy do większej ilości. Przy 100 osobach, znaczy przy 100 widzach zrobię jakiegoś specjalnego let's playa. Nie jestem pewien, czy to będzie z jakiejś dużej gry. Mam jedną na oku, taką śmieszną.
Prawdopodobnie ją tam umieszczę. To będzie taka godzinka, można powiedzieć. A no, tak to. <clears throat> Zobaczymy. Zawsze zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Ogólnie w ogóle dzięki za miłe słowa i wszystko. A do osób, które krytykują mnie za to, że nie znałem niektórych postaci, na przykład nie kojarzę tam, nie pamiętam dokładnie kogo. No, jedynie kogo kojarzę, to tak naprawdę Xardasa i Diega, bo oni byli od pierwszej części. Miltena nie pamiętam, chociaż wiem, że takie coś było wcześniej, ale nie pamiętam dokładnie. To osoby krytykujące, no to po prostu <laughs> chciałbym przypomnieć, że nikt was nie zmusza do słuchania moich let's playów. <laughs> Możecie zawsze wybrać let's playe niemieckie z Gothica czwórki, które też są bardzo ciekawe. Naprawdę. Nawet się prawie wczułem w osobę grającą. <laughs> No, jeśli chodzi o błędy i tym podobne, no, najbardziej wkurzającym błędem było, jak to nazwać, nieruszające się usta przeciwników, co było lekko irytujące. Znaczy przeciwników, no NPC-ów. Następna rzecz, jaka mnie irytowała, no nie wiem, chyba nic. Ogólnie było przyjemnie. Może tylko to, że tak naprawdę nie było jako tako rozwiniętych nie było tych przeciwników. Była tam mała ilość, którzy po prostu się zmieniali sobie nazwę ze ścierwojada na przykład na krwiożerczego ścierwojada i od razu był uber silniejszy. <clears throat> Więc no, nie było to jakoś super, ale było ciekawie. Następnym razem nie będę nigdy już wybierał <laughs> klasy wojownika. Jest to zbyt proste chyba. No, tak jak mówiłem, może sobie pogram w gothica trójkę kiedyś. <clears throat> Nie jestem pewien. Jako mag wtedy, bo czemu by nie? Magowie też są silni. W tej grze zwłaszcza. O, chyba się zbliżamy do końca. Także ogólnie wszystkim dzięki za <laughs> oglądanie, dzięki za komentarze i w ogóle. Bardzo mi miło było, że tak powiem, grać i komentować i tym podobne. Także tego <clears throat> do zobaczenia, że tak powiem, w innych let's playach. No i to by było na tyle. Miło się grało z wami w Gothica czwórkę, Arcanie. Także na razie, pa pa.